Wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór. Minęła godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Czas na podsumowanie najważniejszych informacji z naszego regionu. Zapraszam. Dziś przypada Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. W osiemdziesiątą trzecią rocznicę sowieckiego ludobójstwa przedstawiciele rodzin katyńskich, wojska i władz Rzeczypospolitej spotkali się, by złożyć w Opolu kwiaty pod pomnikiem ku czci pomordowanych.
Stańcie do apelu.
Wstęp do zbrodni katyńskiej miał miejsce siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy do Polski wkroczyła Armia Czerwona.
Cała elita Wojska Polskiego została y, wzięta do niewoli i skierowana do obozów.
Po w większości nieudanej próbie przeciągnięcia jeńców na stronę Związku Radzieckiego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku za aprobatą Stalina Biuro Polityczne Partii na wniosek szefa N K W D Berii wydało decyzję o wymordowaniu przetrzymywanych w obozach polskich oficerów.
Zostali odesłani wszyscy wagonami w okropnych, morderczych warunkach do kaźni.
W lesie katyńskim w zachodniej Rosji i innych pobliskich miejscach N K W dziści zamordowali strzałem w tył głowy łącznie około dwadzieścia dwa tysiące osób. cztery i pół tysiąca jeńców obozu w Kozielsku, trzy tysiące siedemset ze Starobielska, sześć tysięcy trzysta z Ostaszkowa, siedem tysięcy trzysta cywilów przetrzymywanych w więzieniach tak zwanej zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi.
osiemdziesiąta rocznica ujawnienia zbrodni katyńskiej i osiemdziesiąta trzecia rocznica samej zbrodni, a właściwie podpisania rozkazu przez Stalina o wymordowaniu polskich oficerów, podoficerów, duchowieństwa, elitę państwa polskiego na Kresach Wschodnich.
Jako pierwsi o masowych grobach poinformowali Niemcy wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Z ich inicjatywy oraz na wniosek rządu polskiego na uchodźstwie do prac ekshumacyjnych zaproszeni zostali przedstawiciele Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Pamięć o ludobójstwie była do lat dziewięćdziesiątych fałszowana przez Związek Sowiecki, którego propaganda przypisywała zbrodnie Niemcom.
Zabraniali nam pamiętać o Katyniu. Czego się dzisiaj spodziewać, że nie chcą dopuścić do grobów rodziny, przyjaciół zmarłych, tych, którzy chcą pamiętać.
Pomordowani spoczywają na cmentarzach na terenie Rosji i ogarniętej wojną Ukrainy, w Katyniu, Charkowie, w Bykowni i Twerze.
Jeszcze rosną drzewa,
Które to widziały, jeszcze ziemia pamięta kształt buta, smak krwi. Niebo zna język, w którym komendy padały.
Wśród pomordowanych znajdowali się profesorowie, lekarze, prawnicy czy urzędnicy, słowem społeczno-intelektualna elita drugiej Rzeczypospolitej. Zbrodnia katyńska stała się najbardziej rozpoznawalnym, choć nie jedynym momentem w historii, gdy eksterminowana została polska inteligencja. W tym samym czasie równie ludobójczą akcję o kryptonimie A B przeprowadzili okupujący zachodnią część drugiej Rzeczypospolitej Niemcy. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Wszystko zaczęło się od muzyki. To tytuł koncertu charytatywnego, w którym wzięła udział utalentowana muzycznie społeczność szkolna z publicznego liceum ogólnokształcącego numer pięć w Opolu. W tym roku placówka chce wesprzeć Stowarzyszenie Wspólnota Polska.
Muzycznych talentów w publicznym liceum ogólnokształcącym numer pięć nie brakuje. Dziś młodzi zdolni swoje umiejętności zaprezentowali na scenie Szkoły Muzycznej w Opolu. A to wszystko w szczytnym celu, by wesprzeć Stowarzyszenie Wspólnota Polska.
Chodzi nam w naszej działalności, aby przekazać i miłość, i wiedzę o Polakach mieszkających na wschodzie. I dzięki takim projektom to się właśnie dzieje.
To jest świetna okazja, żeby, żeby pomagać, ale też doskonała okazja do tego, żeby zaprezentować talenty naszych uczniów, których mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo. I y, łączymy dwie rzeczy, przyjemne z pożytecznym. Chcemy wzruszać, ale chcemy też zachęcać do pomocy na rzecz drugiego człowieka.
A jak przekonuje sama społeczność szkolna, pomaganie nie jest jej obce.
Bardzo często są właśnie akcje organizowane i dla schronisk, i dla pomocy dla Ukrainy też było bardzo dużo akcji. Cały czas są zbiórki w naszej szkole.
Dzięki temu czujemy, że się spełniamy, tak? I, jest, i czujemy się dobrymi ludźmi, szczęśliwymi.
Podczas koncertu uczestnicy zaprezentowali to, co im w duszy gra. Jedną z wokalistek była pochodząca z Ukrainy Daria.
Ja śpiewam piosenkę o wojnie na Ukrainie, o strasznej wojnie i tak, no, żeby świat znał, że tutaj nie wszystko tak dobrze i że Ukraina potrzebuje pomocy i tak dalej, ale również, że Polska jest bardzo wspierającym krajem.
Była to czwarta odsłona koncertu. Wszystko zaczęło się od muzyki, który jest inicjatywą Opolskiego Liceum. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Trzy lata i miesiąc więzienia dla Nysanina, który steroryzował obsługę stacji benzynowej, a uciekając z łupem poranił przechodniów próbujących go zatrzymać. Mężczyzna musi także zapłacić zadośćuczynienie skrzywdzonym przez siebie osobom. Relacja Wojciecha Bularza.
W sprawie samego czynu, którego dopuścił się Korneliusz G., nikt na tej sali nie miał wątpliwości.
W czasie kradzieży rozbójniczej oskarżony operował nożem w sposób realnie zagrażający pokrzywdzonym, zaciekle wymachiwał nim i zadawał ciosy kilkanaście razy z dużą siłą, co sam przyznał przed sądem, przesłuchiwany w charakterze oskarżonego. Zranił trzy osoby, zadając im obrażenia cięte i kłute.
Podczas napadu Korneliusz G. ukradł nieco ponad dwa tysiące złotych. Pieniądze chciał przeznaczyć na spłatę długów, choć nie wykluczał także wydania ich na narkotyki, był bowiem uzależniony. Według obrony zbrodnia to wina trudnego dzieciństwa oskarżonego.
Dzieciństwo oskarżonego było bardzo trudne. Wychowywał się w nieco innej kulturze. Jak zeznawała świadek matka oskarżonego, pani Halina Gorczyca, był szykanowany w Anglii przez to, że pochodzi z kraju wschodniego.
Obrońca wnioskował o specjalne złagodzenie kary, między innymi dlatego, że Korneliusz G. spodziewa się dziecka i zamierza się ustatkować. Ostatnie słowo należało do oskarżonego.
Całkiem się zmieniłem, żałuję wszystkiego, co zrobiłem. No i znalazłem sobie pracę.
Jednak będzie musiał poczekać, zanim ją podejmie, bo sąd za napad i pocięcie przechodniów, którzy próbowali go zatrzymać, wydał wyrok nieco powyżej minimalnej kary za rozbój. Trzy lata i jeden miesiąc.
Zrobił coś więcej niż przeciętnie się dzieje. Użył noża, posłużył się tym nożem. W jednym wypadku użył go w sposób niezagrażający życiu, mówię o rozboju na stacji benzynowej, ale w tym kolejnym czynie jednak z tym nożem działał już inaczej, skutki były też inne.
Wcześniej prokuratura wystąpiła o skazanie Korneliusza G. na siedem lat więzienia. Wyrok nie jest prawomocny.
Radni klubu prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego przedstawili dziś trzy pomysły na usprawnienie komunikacji miejskiej w Opolu. Jednym z nich jest przywrócenie nocnych kursów M Z K, których zlikwidowanie niedawno sami przegłosowali. Zdaniem opozycji prezydent i jego ludzie bohatersko rozwiązują problemy, które sami tworzą.
Trójpak, który pozwoli na lepszą komunikację w naszym mieście. Po pierwsze, przywracamy linie nocne, ale w zoptymalizowanej wersji. Linie nocne muszą, proszę Państwa, obejmować jak największą e, połać miasta i służyć jak największej liczbie mieszkańców. Nie mogą to być taksówki wożące po prostu pojedyncze e, osoby. Na pewno te linie będą cały czas optymalizowane, ale już dzisiaj możemy zakomunikować i że na przyszłych konferencjach będziemy podawać Państwu szczegóły dotyczące tych linii. Proszę Państwa, druga sprawa to są, e, to jest zwiększona liczba kursów, zagęszczenie tych rozkładów jazdy oraz przede wszystkim kompatybilność. To znaczy, że będziemy mogli się po prostu przemieszczać, czy też W ramach potrzeby przesiadać i dogodnie dojeżdżać w różne miejsca. I trzecia sprawa, proszę Państwa, bardzo ważna, novum kompletne, wykorzystanie obecnego, e, obecnej sieci dróg, którą mamy na terenie miasta Opola, po to, żeby dać w końcu mieszkańcom ekspresową linię.
Klub Arkadiusza, prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego rządzi ponad osiem lat i wiele razy podczas sesji, kiedy była zlikwidowana linia nocna, mówili, że, że, że to dobra decyzja likwidacji linii nocnej. Cieszę się, że w, w końcu jakieś prześwity, um, prześwity na temat funkcjonowania transportu publicznego pojawiają się w otoczeniu pana prezydenta. Prezydent jest przeciwny liniom nocnym, przeciwny przystankom. Przypomnę, że ci radni również byli przeciwni e, przystankowi przy ulicy, przy Katowickiej, przy szpitalu.
Pan prezydent bohatersko rozwiązuje problemy, które sam stworzył, bo przecież w momencie, kiedy podejmował taką decyzję o likwidacji tych nocnych linii, wiele osób, wiele środowisk, mieszkańców, ale też my jako radni zgłaszaliśmy, że to jest zły pomysł, że kieruje się tylko przesłankami ekonomicznymi, nie biorąc zupełnie pod uwagę potrzeb mieszkańców. Więc tak mówiąc poważnie, to jest naprawdę dobrze, że pan prezydent wycofał się po prostu ze swoich poprzednich złych decyzji. Idea autobusu ekspresowego też jest interesująca, aczkolwiek no zobaczymy, jak poznamy szczegóły, jak będzie to wyglądało w praktyce i czy rzeczywiście ta linia będzie tak, tak ekspresowa, jak zapowiada.
Oglądają Państwo wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z naszego regionu. W skrócie zapraszam. czternaście i pół tysiąca pojazdów na dobę to średni ruch na drodze krajowej numer czterdzieści sześć w Lędzinach, informuje Tygodnik Ziemi Opolskiej, relacjonując sesję Rady Gminy Chrząstowice, na której szefowie Opolskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad uzasadniali decyzję o budowie obwodnicy Lędzin. Według prognoz wkrótce natężenie ruchu będzie tu jeszcze większe. Szczegóły na drugiej stronie najnowszego wydania Tygodnika Ziemi Opolskiej. Mieszkaniec Głubczyc od kilku miesięcy inwestował swoje pieniądze na znanym portalu internetowym. W pewnym momencie zorientował się, że jego inwestycje, mimo że powinny, nie przynosiły oczekiwanego zysku. Okazało się, że klikając w fałszywy link, mężczyzna udostępnił przestępcom swoje konto bankowe. Tym sposobem stracił ponad sto tysięcy złotych, informuje portal Opole T V P kropka P L. trzydzieści dziewięć procent Polaków chce obecnie głosować na Prawo i Sprawiedliwość, a poparcie dla Koalicji Obywatelskiej deklaruje dwadzieścia osiem procent ankietowanych. To wyniki sondażu pracowni Social Changes dla portalu w polityce kropka p l. jedenastoprocentowa przewaga PiS nad największą partią opozycyjną jest najwyższa od grudnia. dziewięć procent badanych zadeklarowało poparcie dla Lewicy, po osiem procent dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Konfederacji, a pięć procent dla P S L u.
Kościelny dzwon z Radoszów w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim został w czasie wojny skonfiskowany przez władze trzeciej Rzeszy. Odnalazł się w jednej z parafii w zachodnich Niemczech, która po rozpoznaniu zabytku postanowiła go zwrócić prawowitym właścicielom. Dziś mieszkańcy uroczyście powitali dzwon po niemal ośmiu dekadach rozłąki. Na miejscu była Hanna Honisz.
Dziś w Radoszowach radosna uroczystość, a o szczegółach ksiądz proboszcz parafii świętej Jadwigi, ksiądz Grzegorz Sonek. Powrócił do kościoła dzwon.
Tak, powrócił do naszej parafii dzwon. Po przeszło osiemdziesięciu latach parafia Radoszowy dzisiaj z Niemiec, z parafii Gelsenkirchen otrzyma dzwon. Dzwon, kiedy został zabrany, znajdował się przez jeden rok na wieży. Potem parafia Gelsenkirchen kupiła inne dzwony i dźwięk, głos tego dzwonu nie pasował do tamtych i stwierdzili, że zostanie zdjęty. I od tego czasu do dnia dzisiejszego ten dzwon znajdował się w kościele świętego Urbana w Gelsenkirchen, gdzie służył właśnie jako dzwon, który dzwonił podczas przeistoczenia.
W jaki sposób ksiądz dowiedział się o tym, że dzwon został odnaleziony?
Rok temu, w styczniu, proboszcz właśnie z parafii Gelsenkirchen zadzwonił, napisał list potem i na podstawie tego dowiedziałem się właśnie o tym, że ten dzwon, który jest w ich kościele, jest własnością parafii Radoszowy.
Czy teraz ten dzwon będzie bił właśnie w tej parafii?
Myślę, że dzisiaj bije serce nasze i, i Polaków, i Niemców. Owszem, ten dzwon będzie bił. Chcemy przy kościele wybudować taką miniaturkę wieży i na tej wieży umieścimy owy dzwon, który będzie nam wybijał godzinę i czas.
Odnalazł się zabytkowy dzwon właśnie z tej parafii w Radoszowach. Dzwon przebył niesamowitą podróż, która zdumiewa. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Ma przynieść szczęście przed zbliżającą się maturą. Już po raz siódmy uczniowie ostatnich klas szkół średnich zatańczyli poloneza na krapkowickim rynku. Abiturientom odwagi dodawały przedszkolaki.
By dodać odwagi starszym kolegom, najpierw swoje umiejętności taneczne na krapkowickim rynku zaprezentowały przedszkolaki. I jak się okazało, nauka poloneza przyszła im z łatwością i przyjemnością.
Dobrze się bawiliśmy.
Kroki trudne czy łatwe?
Łatwe. Nie ma jednego chłopca, ja jestem we zastępstwie i się okazało, że będę tańczyć właśnie.
Czyli dobrze ci poszło na próbach.
Tak.
Potem przyszła pora na maturzystów. Kilkuset uczniów ze szkół z powiatu krapkowickiego zatańczyło poloneza. To taniec, który od pokoleń jest nieodłączną częścią przygotowań do matury.
Polonez to piękny, tradycyjny polski taniec i jest jednym z moich ulubionych. I bardzo fajny akcent na zakończenie roku.
Abiturienci już czują na swoich plecach dreszcz związany z nadchodzącym egzaminem.
Jest mobilizacja większa do nauki, bo coraz bliżej ta matura, więc powtarzanie lektur, przypominanie wzorów z matematyki.
Tradycja mówi, że każdy maturzysta, który tanecznym krokiem przejdzie wokół rynku, śpiewająco zda maturę.
Mamy zawsze informacje zwrotne później od maturzystów, że e, kto odtańczy poloneza na krapkowickim rynku, ten ma maturę zdaną w kieszeni, więc liczymy, że tak będzie również w tym roku.
Dla naszych maturzystów to też ważny element taki przedmaturalny, poczucia jedności takiej społecznej i tego, że wszyscy trzymamy za nich kciuki, życzymy im na tej maturze jak najlepiej.
Matury potrwają od czwartego do dwudziestego trzeciego maja. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Takie wizyty mogą zachęcić młodych do wstąpienia w szeregi służb mundurowych. Krzysztof Miksu Mika, który przez dwadzieścia lat służył w jednostce wojskowej komandosów w Lublińcu, był dziś gościem nowego cyklu spotkań Politechniki Opolskiej Przystanek Nauka. Wydarzeniu przyglądał się Maciej Dobrzański.
Dzisiaj mam tutaj prezentację dla młodzieży, która ma zachęcić ich, pokazać, jak ja przeżyłem służbę, w jaki sposób, jak wyglądało mm, sytuacja, kiedy się dostawałem.
A było co przeżywać. Krzysztof Mika to bowiem komandos, który spędził wiele czasu w strefach wojny, między innymi w Iraku czy Afganistanie. Dla młodych ludzi podczas drugiej odsłony cyklu Politechniki Przystanek Nauka był więc swoistą kopalnią wiedzy o tym, z czym wiąże się tego rodzaju służba i na czym polegają szkolenia pod okiem mistrza w swoim fachu.
Sam cykl Przystanek Nauka ma pokazywać naszej młodzieży to, że można się pasjonować różnymi rzeczami. Jak wcześniej mieliśmy finanse publiczne, tak dzisiaj mamy zupełnie coś innego, zupełnie drugi biegun, czyli bezpieczeństwo, służby specjalne. Nasza młodzież ma okazję zbliżyć się do pojęć, które są nam, nam zwykłym obywatelom bliskie z telewizji, z opowiadań.
Wizyta Krzysztofa Miki idealnie wpisuje się w sytuację za naszą wschodnią granicą.
Dzisiejsza sytuacja geopolityczna stwarza to, że dużo ludzi, młodzieży również, ale i starszych, są zainteresowani szkoleniami proobronnymi. I z racji tego, że mm, różne sytuacje mogą nas spotkać także i tutaj w kraju, więc lepiej być przygotowanym, lepiej zapobiegać niż później leczyć.
Jestem naprawdę ciekawy, co powie pan komandos ze względu na jego duże doświadczenie w takich życiowych sprawach, jak sobie poradzić w takich ciężkich, stresowych sytuacjach.
Tutaj są już, e, według mnie przynajmniej, sytuacje ta, na tyle stresowe, e, na tyle poważne, że tak naprawdę tutaj zależy ludzkie życie. Oni bezpośrednio na przykład e, odbijają zakładników.
z rąk terrorystów. I w tym momencie wydaje mi się, że możemy nauczyć się, jak działać w stresujących sytuacjach.
Choć zostanie komandosem nie jest pisane każdemu, to ci, którzy przebrną przez trud szkoleń, mają większe poczucie bezpieczeństwa niż przysłowiowy zjadacz chleba.
Jestem wyszkolonym żołnierzem, przygotowanym na wiele sytuacji zagrożenia, więc wiem, jak reagować. Może nie we wszystkich, co mogłoby mnie spotkać, ale w bardzo dużo przypadkach poradziłbym sobie manualnie.
Jak zapowiadają władze Politechniki Opolskiej, cykl Przystanek Nauka ma wejść na stałe do oferty uczelni, a spotkania z kolejnymi interesującymi gośćmi odbywać się będą dwa do trzech razy w semestrze. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Dziś to wszystko w Kurierze Opolskim. Za chwilę sport opolski i prognoza pogody. Jutro pierwszy nasz serwis o godzinie dziesiątej trzydzieści. Ja dziękuję za wspólny wieczór i życzę spokojnej, dobrej nocy.